Dzień dobry. Witam wszystkim na pierwszym komentarzu piątkowym dla redakcji Liberte. Przez najbliższy rok będę miał przyjemność co tydzień nagrywać dla Państwa krótki komentarz do wydarzeń bieżących. Dziś jednak przy okazji pierwszego spotkania w tym cyklu chciałbym powiedzieć o czymś bardziej ogólnym i bardziej generalnym. Chciałbym opowiedzieć o tym, co jest dla mnie kwestią najważniejszą, gdy piszę moje teksty, gdy występuję publicznie współcześnie. Chodzi o populizm i o zagrożenia dla liberalnej demokracji, o zagrożenia dla wolności, z którymi borykamy się we współczesnym świecie. Skąd one się biorą? Skąd to zjawisko się pojawiło? Populiści różnych krajów są bardzo zróżnicowani, ale łączy ich jedna wspólna cecha. Chcą, abyś ty się bał, abyśmy wszyscy się bali. Mamy się bać różnych rzeczy. One się zmieniają jak trendy w modzie. Obecnie chcą, abyśmy się bali zmian społecznych, przyszłości, dynamicznego świata. Chcą, abyśmy się bali, że ideologia L G B T, jeszcze do niedawna znana jako ideologia gender, zniszczy nasze rodziny. Mamy się bać osób homoseksualnych. Mamy się bać ludzi pochodzących z innych kręgów kulturowych. Mamy się bać otwarcia na świat, dynamicznych zmian, postępu technologicznego. Mamy drżeć o naszą przyszłość. Codziennie, w każdej chwili, oglądając telewizję, surfując po internecie, czytając tam wiadomości, czytając gazety. Mamy się bać wszystkich wyzwań i przyszłości, każdego kolejnego dnia. A wielu tych rzeczy mamy się nie tylko bać, ale przy okazji też nienawidzić. Nie mamy być przebojowi, kreatywni, samodzielni w naszym myśleniu. Mamy być potulni, zahukani, wystraszeni, ulegli wobec partyjnego wodza i jego kolegów, którzy nami rządzą. Mamy unikać najlepiej kontaktów z obcymi, lgnąć do swoich, żyć w swojskim otoczeniu, chcieć wrócić pod lipę i głośno zawołać hasło wsi spokojna, wsi wesoła. Bo dzięki temu oni mają możliwość dostarczyć nam to złudne poczucie bezpieczeństwa, które jest ich najsilniejszym argumentem za to, aby chwycić nas w swój uścisk populizmu. W Polsce widzimy to na co dzień, na każdym kroku. Od wielu tygodni codziennie docierają do nas informacje o tym, co dzieje się w strefie stanu wyjątkowego na naszej wschodniej granicy. Taki stan wyjątkowy teoretycznie służy temu, aby ludzi uspokoić, aby dać im poczucie, że wszystko jest dobrze, wszystko jest pod kontrolą. Ale nie w tym przypadku. W tym przypadku chodzi o coś innego. Chodzi o to, abyśmy się czuli wręcz bardziej zagrożeni. Stan wyjątkowy znaczy, że dzieje się coś bardzo groźnego. Nie wiem dokładnie co, bo nie mam informacji stamtąd.
Ale ten strach umożliwia populistom tu w Polsce i na całym świecie manipulowanie społeczeństwem, manipulowanie tobą. Więc jak można się z tego wyzwolić? Jak można wyzwolić się z tej pułapki, aby, aby zamiast współczuć ludziom, którym się przydarzyła ta tragedia i są tam na granicy w tej pułapce, abyśmy zamiast tego ich nienawidzili, a ich cierpienie zamiast poruszać nasze sumienia przynosiło nam ulgę i spokój. Cóż, aby się powoli, krok po kroku z pułapki strachu wyzwalać, potrzeba nam odwagi. A żeby zyskać odwagę, trzeba być może też częściej zaglądać do innych źródeł wiadomości niż te, które na, na co dzień nam serwują przede wszystkim złe wiadomości, które w pracy z populistami wprawiają nas właśnie w ten strach. Dlatego polecam od czasu do czasu zajrzeć do lektur, które otwierają oczy na nieco inne fakty, na nieco inną interpretację rzeczywistości. Przykładowo Johan Norberg, Postęp. Książka, która pokazuje, że nie jest tak źle, jak nam wszystkie media mówią. Nie jest też idealnie. Nadal wielu ludzi cierpi nędzę, ubóstwo na całym świecie, ale jest lepiej niż było kiedykolwiek wcześniej w tym zakresie, a będzie jeszcze lepiej. Bardzo polecam tą książkę, która każe nam o wszystkich informacjach, o wszystkich wiadomościach, które dostajemy z serwisu, na wszystko to spojrzeć troszkę od innej strony, żądać danych i szczegółowych informacji. Kiedy takie dane się pojawiają liczbowe, często okazuje się, że wiadomości są nadinterpretowane i pokazywane jednostronnie, tak, abyś ty się bał każdego kolejnego dnia. Zakończę więc cytatem z Franklina Delano Roosevelta, moim ulubionym cytatem. Nie ma się czego bać, z wyjątkiem samego strachu. I moimi komentarzami postaram się od czasu do czasu ten strach rozwiewać, bo, bo obywatel, który się boi, będzie zawsze podatny na to, co serwują mu ludzie, którzy nim rządzą. Dlatego, że oni niby są źródłem bezpieczeństwa. Ale rzecz polega na tym, że nie o twoje bezpieczeństwo im chodzi, tylko o swoje własne polityczne interesy. Do usłyszenia.